Sobie stworzyć to, że w stanie początkowym na Q1 jest 0, a na Q2 ma być 1, czyli musimy ogarnąć sobie na przykład not, który będzie nam zmieniał na samym starcie ten sygnał na przeciwny. Jak widzicie, już jest w miarę, kreuje się taka pierwsza różnica, a mianowicie nie możemy bezpośrednio ingerować w stan na przykład wejścia lub wyjścia, tak jak to w ladderze było możliwe. Może ja otworzę jakiś projekt w ladderze. Możemy wstawić sobie break lub make, otwarty lub zamknięty. Możemy tak to samo zrobić z wyjściem.